Niech będzie pochwalny Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, w kolejną niedzielę. Dzisiaj tak do mnie bardzo mocno dotarło, że Pan Jezus od początku układał ten kościół w systemie hierarchicznym. Od początku. Takiego go założył. Dzisiaj posyła 72. Wcześniej wybrał 12 apostołów. Tych 12 też wybierał po kolei. Później po jego zmartwychwstaniu, kościół uzupełnił grono 12, czy powołał diakonów, itd., itd. Struktura hierarchiczna kościoła była od samego początku, i ewidentnie Jezus tak ułożył ten kościół. I możemy się zrzymać na tych naszych przełożonych zakonach, biskupów, proboszczów, jeśli nie jesteśmy księżmi czy zakonnikami. Możemy narzekać na tamto czy na siamto, ale słuchajcie, jesteśmy w jednej wspólnocie kościoła katolickiego, który jest hierarchiczny i czasami się nam to będzie bardziej podobało, czasami mniej, ale jedno jest pewne, że to ostatnie słowo należy do biskupa w tym, co dotyczy wiary i moralności. To tak jak biskup Grzegorz, arcybiskup Grzegorz, Ryś kiedyś mówił o tej niesamowitej podróży Piotra i Jana, którzy biegli do grobu, kiedy Maria Magdalena im oznajmiła, że grob jest pusty. Wybiegł Piotr i Jan, i biskup mówi: Jan to charyzmat, Piotr to urząd. I urząd się zasapał, bo był starszy. Jan pierwszy dobiegł do, do grobu, ale czy wszedł do środka? Nie. Jan poczekał, charyzmat poczekał na urząd. Często jest tak, że charyzmat, czyli często nasze rozpalone serca, otwarte na Ducha Świętego, gorliwe, czasem wyprzedzają hierarchię, wyprzedzają urząd. Ale musimy zawsze na ten urząd poczekać. Bo w kościele katolickim do niego należy ostatnie słowo. Dlatego, jeszcze raz w ostatnim czasie, wiele mamy takich dziwnych sytuacji, gdzie jakiś ksiądz wyskoczy ze swoimi ideami i mówi, że biskup się myli, że to on ma rację, i teraz zbiera jakąś biedną grupę ludzi, których manipuluje i wmawia, że to on służy Panu Bogu, a nie biskup, który się pomylił. Jeszcze raz chcę powtórzyć, nie ma takiej możliwości. Nawet jeśli biskup się myli, to on odpowie przed Panem Bogiem. Ale my musimy, szczególnie jesteśmy, jeśli jesteśmy księżmi czy zakonnikami, musimy się podporządkować. W takim kościele jesteśmy i tak to funkcjonuje, mówiąc brzydko i wprost. Ale patrząc na dzisiejszą Ewangelię, jestem przekonany, że tak chciał Pan Jezus. Pięknej niedzieli Wam życzę. Niech nas szczerzej i Bóg Krzyw Mogący. Ojciec i Induk Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra.